Cześć, hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Castle Clash od podstaw. I na początku, sorry, jeżeli dzisiaj będę mówił trochę ciszej, trochę być może mniej wyraźnie, ale tak się złożyło, że samemu w domu nie jestem. Jak zazwyczaj zresztą, ale w każdym razie nie chcę za bardzo krzyczeć, aby nie wyszło, że gadam sam do siebie i mam problemy z głową, bo tak może czasami być. Niestety. Dobra, mm, co na dzisiaj? Co na dzisiaj zostało zaplanowane? Nic szczególnego, znaczy nic szczególnego. Mamy dwie karty, z których możemy dostać na przykład Duke'a, chociaż z tego Rare, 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 Rare Legendary Hero Card także możemy Duke'a dropnąć, co jest super świetne. Poza tym odebrałem ostatnią starter, starter, starter skrzynkę, z której chyba też karta, jeżeli mnie pamięć nie myli, dokładnie tak dropi, więc już mamy dwie karty, plus trochę meritów, trochę jakichś tam talentów, niechaj więc tak będzie. Dobra, kolejną sprawą jest to, że jak coś, Igniting Stone'y i Zenith Stone'y są oczywiście z eventów, na razie nam się nie przydadzą, nie mam pojęcia, czy w ogóle nam się kiedykolwiek przydadzą. Pewnie tak, w ogóle swoją drogą te karty są, widzę, zaliczone inaczej, jako dwie różne. Ciekawa sprawa, nie wiedziałem o tym. Może ma... Ej, może mają inne dropy? Co tu można najlepszego dropnąć? Skull Knight, Harpy, okej, a tu? Coś jeszcze można dropnąć, w sensie... Dobra, nie wiem co, mniejsza z tym właściwie. Okej, otwórzmy sobie tą paczkę z, z gemami. Yy, wiecie co? Jest problem. Jest problem, jak pewnie widzicie po ostatnich odcinkach, mm, podczas montowania jakby odcinki tracą na jakości, to raz, a dwa, niestety pojawiają się takie dziwne artefakty, z którymi nie potrafię sobie poradzić. Ostatnio przed, powiedzmy, tym moim, tą moją naprawą komputera oczywiście jakoś, jakoś to dawało radę. Normalnie sobie wszystko sklejałem, robiłem cięcia i to działało. Z kolei teraz niestety z jakiegoś powodu to nie działa, nie wiem dlaczego. No ale niestety, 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 niestety za dużo tego używam, mniejsza. Skutek tego jest taki, że odcinki moje będą mniej zmontowane po prostu i nie będę robił tylu cięć. Dlatego jest to też problem dla mnie, bo muszę myśleć nad tym, co mówię, a nie będę gadał cokolwiek, a jeżeli coś wypapram za dużo, to po prostu się wytnie. Niestety tak to teraz nie działa. Swoją drogą, są eventy, którymi także się zajmiemy, niestety nie tutaj. Ok, jeden z tych eventów to jest Clash Sign In. Dobra, za ostatni dzień dostajemy Blessed Tome trzy. O które chodzi tomy? Chodzi o te złote, czy chodzi o te... Dobra, nie wiem. Odbierzemy to, zobaczymy. W każdym razie dostajemy także e, pety. Nietoperze w dużej ilości, w ilości pięćdziesięciu. Swoją drogą odebrałem oczywiście je za Thanksgiving Event w ilości dwieście, co jest na dobrą sprawę jeszcze więcej. Właśnie, ostatnio używałem często słowa nudne. Oczywiście chodziło o to, że coś może być nudne, kiedy się to ogląda, a nie kiedy się coś robi. Bo na przykład jestem osobą, która strasznie lubi grind. Powiedzmy w Asasynach muszę każdego jednego asasyna na sto procent przejść, inaczej po prostu nie przeżyję. Ale rozumiem, że do oglądania to byłoby naprawdę, naprawdę, naprawdę nudne.
I o to tutaj chodzi. Kolejną rzeczą jest oczywiście Hero Collector, z którego możemy dostać pięćset exp paków trójek. Nie wiem jak wy, ale ja to chcę. Oj, ja to bardzo chcę. I zrobimy wszystko, żeby to dostać. Honoru mamy nie, nie mało właściwie, tak, to prawie pół, ponad półtora, półtora miliona. Całkiem, całkiem nieźle. Niestety chyba nie mam wystarczająco miejsca w warehouse, mam sześć slotów. Hmm, dobra, to wiecie co, zanim to zrobimy, to otworzymy sobie te wszystkie karty. Zobaczymy, co z tego dropnie. Mam nadzieję, że coś bardzo dobrego, jak na przykład Pumpkin Duke, ale to by było genialne. Znowu za często mówię genialne. Byłoby to super, fajne, przyjemne, sympatyczne, a tak mamy drugiego Atlanticora. Może któryś z nich będzie miał Revitalize piątkę, nie wiem, prawdopodobnie nie. Okej, Duke, come on, come on. Ach, Snowzilla. Nie chcemy cię. Może w dwa tysiące, nie wiem, trzynastym jeszcze, nie teraz. Okej. Ostatnia karta, ostatnia szansa na Duke'a. I mamy Orcsbane'a. Właściwie nie jest to takie złe. Orcsbane na początku ujdzie. Orcsbane na początku ujdzie. Jest to bardzo dobry tank. Ma on bazowo trzy tysiące sześćset punktów zdrowia. Za jeden level dostaje chyba sto osiemdziesiąt, jeżeli się nie mylę. Poza tym, nie wiem, bije obrażenia obszarowe, leczy sojuszników, jak i siebie. Generalnie na początku, tak jak mówię, całkiem ok bohater. Talent się trafił nie najlepszy, więc średnio. Atlanticory mamy z, mm, ze Slowdownem i oczywiście ze Stone Skinem, co także nie jest jakoś specjalnie super. Kolejna Snowzilla, Scorch czwórka. To taki lekki upgrade co do tego, co mieliśmy jakby do tej pory. Niestety dalej nie jest to oczywiście coś, co bym sobie marzył, więc mm-mm. Chociaż, chociaż Orcsbane jak naj... Jak, blablabla. Orcsbane jest naprawdę, naprawdę fajnym dropem. No i widzicie, takie coś, kiedy ja się już tak jąkam, kiedy nie potrafię się wypowiedzieć, ja bym to wyciął w pizdiet. Niestety, tak jak mówię, nie wytnę, bo po prostu się nie da. Okej, spróbujmy jeszcze dostać tego anioł, aniołka. Mm, oczywiście losujemy za honor, ale przepraszam, do warehouse'a losujmy. Alchemist nie za bardzo, slimy, no slime'ów będzie sporo, Hill Giant, raz, dwa. No, cóż, więcej slime'ów, Dryad. E, te książki by nam się bardzo przydały, szczególnie właśnie na początku. Jest to osiemset tych paków, nie dość, że moglibyśmy pozyskać z nich naprawdę... O, jest, super, świetnie. Możemy z tego pozyskać naprawdę bardzo dużo honorów. No to oczywiście, jeżeli tego... <laughs> honorów. E, Honor Badges, oczywiście. No jeżeli ich nie potrzebujemy, to można oczywiście to wymienić na... Na, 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 na co? Na expa wymienić. Właściwie użyć to w taki sposób, w jaki powinno się tego używać, a przynajmniej w taki sposób, w jaki gra, od, gra chce, żebyśmy tego używali. Czemu otworzyłem Angela? Nie mam pojęcia. Zielonego? E, <laughs> swoją drogą zielonego. Ha, wiecie, bo to zielone. To taki dowcip kolorystyczny. A, mniejsza, <laughs> zabijcie mnie. Dobra, otworzymy jeszcze tą paczkę. Z tego co wiem, jedynie skiny z tego możemy dostać, więc nic specjalnego.
Ym, oczywiście tych skrapów potrzebowaliśmy, potrzebowalibyśmy chyba pięćdziesiąt... Nie, moment, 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 moment. Tak, pięćdziesiąt, nie? Potrzeba skrapów na, na to, żeby skina pozyskać. Tak mi się wydaje. Chociaż nie jestem co do tego pewien. Tak, zero na pięćdziesiąt, dokładnie. Ym, więc niestety, no jeden taki worek to trochę za mało. No i oczywiście mamy X P paki. Nie będę tego otwierał na odcinku, pokażę wam dlaczego. Otóż dlatego. I tak chwalmy tego, kto wymyślił automatyczne otwieranie, a nie pojedyncze. Bo jak się miało tysiąc takich paczek i trzeba było je kliknąć każdą jedną osobno, to to bolało, uwierzcie mi, to bardzo. Okej, niestety nie mam golda i żeby nie było, w warehouse'ie też nie mam golda, żadnego, ani jednego worka. Dlatego musimy sobie trochę porajdować, jeżeli oczywiście chcemy ulepszyć Orcsbane'a. A chcemy ulepszyć Orcsbane'a, bo tak jak mówię, patrząc na herosów, których mam, to ten Orcsbane jest jednym z najlepszych, chyba, no właśnie powiedziałem czempionów, nie wiem co powiedzieć, żeby nie powtórzyć herosów, bohaterów, o, jak ładnie. Jednym z najlepszych bohaterów, jakim aktualnie mam w altarze. Gdzieś tam wydaje mi się, że na równi z Vladem i z, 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 z Meduzą. No i dlatego fajnie po prostu byłoby go na ten poziom osiemdziesiąty przynajmniej wbić. Tak kątem oka patrzę, ile mam odcinka. O, mam akurat dziesięć minut dwadzieścia sekund. Idealnie, to będziemy chyba kończyli, co? Nie, dobra, żartuję. Pewnie i tak coś tam powycinam, pewnie powycinam ten początek, także kończymy za jakieś pół minuty. E, <laughs> nie, sorry. Nie, przepraszam, zapomniałem, że ja nie jestem prawdziwym youtuberem. Jestem tylko podróbą, która myśli, że bawi się w YouTube. E, dlatego nie będę robił odcinków równo dziesięciominutowych, albo jak to się teraz robi dziesięć minut i jedna sekunda, bo po prostu nie. No nie, no jakby... Gdzie są czasy? Gdzie są czasy YouTube'a, kiedy pieniądze to było tabu? Teraz wszyscy tylko pokazują, że o, patrzcie jaki mam samochód, patrzcie ile mam kasy, a gramy kuźwa w kółko i krzyżyk za dziesięć tysięcy złotych. Gdzie się podziały te stare, przyjemne czasy, kiedy... Nie wiem, nie, nie to, że, nie, że mi to przeszkadza, to, że czuję ból dupy, no kurwa, czuję, przepraszam. Czuję oczywiście ból dupy, bo chciałbym też mieć tyle kasy, robiąc głupie filmiki, nie? Ale trzeba też mieć trochę kasy, żeby w ogóle zacząć robić głupie filmiki, a ja nie mam na tyle kasy, żeby chociaż kamerę normalną kupić, tylko nagrywam telefonem. Oczywiście, jak wiadomo, w tych czasach coś nagrywane telefonem no nie wypali. Dobra, Orcsbane jest super. Chcemy oczywiście ulepszyć mu skilla. W tym celu użyjemy, wydaje mi się, tych ziel- zielonych, ja to daltonista jednak jestem, tych niebieskich esencji do poziomu piątego, tak, dlaczego nie? Poziom piąty będzie idealny. Reszcie herosów także ulepszymy skilla do tego poziomu.
Okej, no dobra, trochę będzie jednak nad, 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 nad wyrost, na wyrost? Na wyrost się mówi chyba, nie? Coś takiego. No ale trudno, niestety tego się nie uniknie. O, nie no, bez przesady. To też trochę za dużo tego dostałaś, no ale już niech będzie. E, oczywiście część tych esencji sobie schomikujemy. Mogą nam się one przydać i to bardzo przydać, jeżeli już uda nam się taką Gunslinger dropnąć e, z Pirates Booty. Oczywiście niedawno było Pirates Booty, z którego nic nie nagrałem, bo po prostu ten event trwa jeden dzień, a ja bardzo często nie mam jednego dnia, żeby sobie ponagrywać i... Yy, no i niestety tak wypadło, że nie byłem w stanie nic dla was z tego eventu nagrać, czego oczywiście bardzo żałuję, bo posiadanie Gunslinger jest bardzo, bardzo fajne. Dobra, ile kosztował, kosztował Golda update, update, upgrade na poziom osiemdziesiąty? Wydaje mi się, że sto tysięcy. No to idealnie tyle, co ten kolega ma. E, także jego także sobie podbijemy. Z chęcią zrobił wam, zrobiłbym wam tutaj cięcie. Dobra, skoro już tego Orcsbane'a mamy, całkiem nieźle ulepszonego, to przydałoby się go podmienić za któregoś bohatera. Myślę, że na razie będzie to Siren. Nie jest ona najgorsza, aczkolwiek wydaje mi się, że no, na ten etap gry są po prostu lepsi. Okej, wyślijmy jeszcze nasz najnowszy, albo raczej ostatnio zmontowany skład na któregoś dungeona. Następnym dungeonem, który nam został, jest oczywiście dungeon drugi, piąty, że tak powiem, czy tam piąty, drugi. I potrzebowalibyśmy właśnie tutaj tanka, żeby przy, przytankował trochę tego asasyna. Nie wiem, czy to się uda. Generalnie ten Orcsbane jest bardzo, bardzo, wiecie, on the level, no właśnie, względem przeciwników i dlatego dostał szybki wpiernicz, ale przynajmniej tych dwóch bohaterów się udało mm, zlikwidować. To jest jakiś plus, aczkolwiek kosztem dużym. E, oczywiście, jeżeli macie jakieś problemy z dungeonami, chociaż nie powinniście mieć tak naprawdę z dungeonami tymi pierwszymi, e, z tego względu, że prawdopodobnie, jeżeli zaczynaliście oczywiście te dwa tygodnie czy dziesięć dni temu jak ja, to prawdopodobnie wasi bohaterowie są na znacznie wyższych poziomach e, i na spokojnie te zwykłe podstawowe dungeony możecie już przejść. E, ale jeżeli faktycznie macie jakieś problemy, no to oczywiście używajcie magii. Magia się strasznie przydaje w tych dungeonach. Mi się nie chciało kupować Restoration, a powinienem, bo gdybym to zrobił, to oczywiście prawdopodobnie Orcsbane i Thunder God by jeszcze żyli. A tak, no, mamy straty, nie? Jak to mówią, okrucieństwa wojny. Wojna jest brutalna, wojna niestety wymaga od nas, dobra, dziesięć godzin mi jeszcze zostało do Restoration piątki. Nie mówiłem w ogóle nic o, o magii, dlatego myślę, że to jest całkiem niezły pomysł. Oczywiście, takie podstawowe i najważniejsze moim zdaniem spele to są Restoration, oczywiście, żeby wyhealować naszych herosów, na początku gry jest to bardzo przydatne. R S, R S, R S Fever nie jest najgorszy, podbija delikatnie obrażenia naszych herosów, a jak wiadomo, każdy buff do obrażeń jest na wagę złota. Guardian Angel, nieśmiertelność, co tu dużo mówić. Poza tym R S Frenzy, świetny, świetny buff dla naszych herosów do speeda, do attack speeda i do ataku. Genialny, chyba mój ulubiony spell swoją drogą. Snowstorm zamraża przeciwników, sprawia, że są praktycznie na dobre kilka sekund no, wyłączeni z walki. To jest świetne, Duke nasz może się nastakować, możemy ich po prostu z łatwością zabić. Coś takiego jak efekt Lazulixa, tylko że oczywiście na nieco krótszy czas, być może mniej wydajny, być może mniej dewa- dewastacyjny. Cokolwiek byście o tym nie powiedzieli, jest to i tak całkiem niezłe. Ewentualnym jeszcze spelem, który jest czasami używany, to oczywiście Meteor, po to, żeby jakieś budynki powybijać na ewentualnych jakichś dungeonach insane'ach. Poza tym raczej reszty speli się nie używa, a ulepsza się je tylko i wyłącznie po to, aby dostać Mighta. I to chyba wszystko, co powinniście wiedzieć o, o spelach, także wybrnęliśmy jakoś w dobre pół minuty, no może minutę. Właśnie, jeszcze chciałem wam pokazać, że cały czas ulepszam Dapper Bata. Jest on świetny, z tego względu, że... Co on tam robił w ogóle? <laughs> Nie, no dobra. Healuje. On generalnie healuje i sprawia, że bohater, którego weźmie ten pet za cel, zadaje większe obrażenia przez trzy sekundy. Super, świetne, ulepszamy. Bo dlaczego nie? Możemy, możemy, stać nas, tak jest. Zmieniłbym jeszcze trochę bohatera, na którym ten pet będzie siedział. Będzie to Orcsbane. Z tego, z tego względu, że prawdopodobnie jest to nasz najbardziej wytrzymały obecnie bohater. Jednak ma on na tym poziomie, na którym jest, obstawiam, że koło tam, nie wiem, dwudziestu, może ośmiu, może trzydziestu tysięcy H P. Dokładnie, dwadzieścia osiem tysięcy sześćset dwadzieścia. W porównaniu na przykład do Vlada, który także jest niezłym tankiem, no to Vlad ma dziewiętnaście tysięcy, to właściwie dziesięć tysięcy H P mniej. Oczywiście lekki bonus właśnie. Zapomniałem wbić, kurczę, jeszcze Orcsbane'owi tego bonusu z Destiny. Także to szybko zrobimy. No i teraz oczywiście jego zdrowie jest jeszcze większe. I jak się to wszystko zliczy, wydaje mi się tak, zdecydowanie będzie powyżej trzydziestu tysięcy, co jest bardzo świetne. Lubię, kocham, miłuję. Kończmy już ten odcinek, <laughs> bo tak jak już wspominałem w odcinku poprzednim, im, im krótsze te odcinki będą, tym częściej będę je wrzucał, tym szybciej będę je montował, et cetera, et cetera. A właściwie, czy jeszcze nie mam czasami jakiegoś... Nie, dopiero... Hmm... Hmm... Okej, niech wam będzie. Nie kończymy jeszcze tego odcinka. E, ulepszymy sobie jakiegoś Atlanticora tylko po to, żeby dostać tę paczkę, z której z tego co widzę mamy Prime Hero Carda dwójkę i to jest naprawdę cudo świę-, świętne. Chcę to. Oczywiście teraz to co robię to jest sztuczne podbijanie Mighta, na które dużo osób się po prostu burzy, kiedy to widzi. Nie rozumiem za bardzo dlaczego. Tym eventem się kiedyś zajmiemy. Na początku jest on całkiem okej, bo do, do, dostajemy za niego fejmu. Nie rozumiem, czemu się ludzie burzą za sztuczne boostowanie Mighta, bo jednak jakby nie było, to nam daje dużo rzeczy, choćby nawet te skrzynki. I mimo że mam słabszych herosów, to tak naprawdę mój warehouse będzie wyglądał znacznie lepiej.
Bo po prostu mam fajniejsze rzeczy. To jest jedna rzecz, a druga, na Guild Wars dostajemy więcej punktów, jeśli mamy więcej Mighta, co jest także naprawdę bardzo, bardzo fajne. Okej, tutaj to już jest konkret. Z tego możemy dostać na przykład Anubisa, na przykład Wole, albo nie wiem, Ronina. To są świetni herosi na początek. Zresztą Gunslinger też jest całkiem niezła na początek, na początek, tylko tak jak mówię, ją możemy dostać z Pirata. Anubisa też możemy, ale nie oszukujmy się, z moim szczęściem to może to potrwać długo. Więc dobra, użyjmy tej karty Go. Hmm. Właściwie to nie mam pojęcia, co o tym myśleć, bo Mactessa... Słyszycie to, prawda? No, mniejsza z tym. Mactessa nie jest zła. Dobra, powiedzmy, że na początek taki drop może być. Ta waluta może być. Nie, nie mo- może być. Oczywiście, że może. Mactessa jest nie najgorsza. Nimble. Nimble jedynka. Świetnie, trzy punkty energii. Bardzo nam się to... O Jezus. Mamy, prawda, te do zmiany? Oczywiście, że mamy. Jeszcze sprawdźmy tylko jedną rzecz. Okej, nie mam jeszcze. No to mniejsza z tym. To sobie zrobię kiedy indziej. Wylosujmy. Wylosujmy sobie jakieś talenty. Dlaczego by nie? Po to oczywiście te boksy są. Jeden sobie być może zachowam. Stone Skin! Okej, Stone Skin, no to teraz możemy rozmawiać. Na kogo chcemy mieć Stone Skina? Eee, to jest bardzo dobre pytanie. I szczerze mówiąc, Stone Skina to ja bym sobie trochę skitrał na ewentualną Gunslinger. Inaczej, wy, wy powinniście tak zrobić. Wy powinniście tego Stone Skina skitrać na Gunslinger, bo Gunslinger to jest bohaterka przede wszystkim defensywna. E, robotę w jej przypadku mają robić jej helikopterki, nie ona sama. Dlatego kitrajcie. Ja tego nie skitram, ja to dam prawdopodobnie Vladowi albo Orcsbane'owi. Raczej Orcsbane'owi, on jest tankiem, on jest większym tankiem niż Vlad, dlatego wykorzystajmy tą jego umiejętność i podbijmy ją do takiego stopnia, do jakiego tylko potrafimy. Co oczywiście Stone Skin jest w stanie nam zapewnić w stu procentach. Więc okej, replace. Go, świetnie. E, oczywiście co daje Stone Skin? Redukcja obrażeń. Na poziomie chyba tam ósmym jest to redukcja pokroju sześćdziesiąt procent. E, na poziomie dziewiątym jest to redukcja pokroju chyba nawet osiemdziesiąt procent, jeżeli się nie mylę. No właśnie, to jeżeli się nie mylę, bo nie wiem, nie pamiętam po prostu. Coś koło tego. W każdym razie nasz heros dostaje znacznie, znacznie mniejsze obrażenia, nawet pięciokrotnie mniejsze. E, co jest super. Lubię to. Jakby jasne, fajnie, świetnie i myślę, że to się nam na pewno przyda. Okej, ale mamy jeszcze drugą paczkę, którą także możemy użyć. Swoją drogą możemy to ulepszyć. Kuszące, kuszące. E, jeszcze jedna opcja, sprawa. E, dlaczego na Vlada nie dałem Stoneskina? Z tego względu, że jest to bohater raz latający, dwa atakujący z daleka. Yy, I trzy, taki bohater, który chcemy, żeby zadawał obrażenia.
Przynajmniej na początku. Podkreślam, na początku, bo w dalszej fazie gry to w ogóle Vlad jest herosem, którego nie chcemy używać. To tak na marginesie. E, dlatego na niego chciałbym coś... <clears throat> na niego chciałbym coś bardziej pokroju albo Zealous Drive, albo Bulwark, coś, co mu zapewni z jednej strony wytrzymałość, z drugiej strony buffa do e, samego damage'a. E, świetnym talentem także na niego jest oczywiście Revitalize, które pozwala mu od razu na początku walki walnąć skillem. Genialne na Lost Battlefield. Uwierzcie mi, na Lost Battlefield taki Vlad potrafi robić robotę nawet całkiem przez, że tak powiem, dłuższy etap naszej rozgrywki. E, więc chciałbym w to zainwestować, no ale czy nam się uda? Nie wiem. To zależy oczywiście od tego boksa, którego teraz otworzymy. E, prawdopodobnie dropnie nam coś shitowego, bo zazwyczaj tak się niestety dzieje. Na przykład sprint piątka. Oh my god. Nie wiem, nie mam pojęcia, na kogo bym mógł to dać. Jest to słaby talent. Na Mactessę. A właśnie, dlaczego na Mactessę nie dałem? Zastanawiacie się być może Stone Skina. Sprawa jest taka z Mactessą, że jest to jeden z tych bohaterów, który skillem włącza sobie... Gdzieś to jest napisane, właśnie. Limits heroes damage taken to eighteen thousand per hit for ten seconds, bla bla bla. Chodzi o to, że skill tej bohaterki sprawia, że nie może ona przyjąć więcej niż jakąś tam ilość obrażeń. Yy, a co za tym idzie? No Stone Skin dużej roboty tu nie zrobi, bo co z tego, że Stone Skin sprawi, że bohaterka ta otrzyma mniejsze obrażenia, skoro i tak nie może otrzymać mniejszych niż dziesięć tysięcy. No to co, jeżeli ktoś jej walnie powiedzmy sto tysięcy damage'a, a mamy Stone Skina, nie wiem, tam powiedzmy, który, no nawet tą ósemkę, który ograniczy ten damage do czterdziestu tysięcy, no to co z tego, skoro ona i tak dziesięć tysięcy zostanie, jakby gdzie tu jest sens? Rozumiecie, o co chodzi, nie? W sensie jest to użyteczne, jeżeli dostaje ona obrażenia mniejsze niż te dziesięć tysięcy, albo dostałaby mniejsze niż te dziesięć tysięcy. Yy, razem oczywiście z tym Stone Skinem, bo wtedy nam to... Inaczej, nie dawajcie takim herosom redukcji obrażeń. Coś pokroju Tenacity, albo nie wiem, jakiś tam Vital Boon, jeżeli chcecie zwiększyć ich wytrzymałość, ale yy, nie Stone Skin. Ok, tego sprinta sobie zostawię na ewentualnie, wydaje mi się, Reapera. Reaper ze sprintem jest jeszcze w miarę, w miarę, bo jest to jakby nie było chyba najwolniejszy bohater w grze. I dobra, to by było dzisiaj na tyle. Odcinek i tak wyszedł dłuższy niż się spodziewałem. Chociaż trochę się podziało. Wbiliśmy sporo majta, mm, ulepszyliśmy naszych herosów, dostaliśmy swoją drogą dwóch bardzo silnych bohaterów, co jest super świetna rewelacja. Dzięki wielkie za oglądanie, wyczekujcie kolejnych odcinków już wkrótce. Do następnego razu. No siema. I sorry, jeżeli jest dużo takich momentów, gdzie nic nie mówię, ale tak jak mówię, nie chciałem tego wycinać, bo po prostu... Mm, bo się pieprzy wszystko. Powiem wprost. Pierdzieli się to. Siema.